3, 2, 1, 0, start! Wow! 3, 2, 1, start! Cześć, to Zabawy Mistrzów! Dzisiaj pokażę Wam najnowszą serię Bakuganów. Tak jak już pewnie wiecie, Bakugany są to potwory z bardzo znanej kreskówki. Uwalniają się one z kul i mają różne groźne supermoce, które są zależne od ich nacji. Co ciekawe, Bakuganami rządzą super nastolatkowie. Zaczynamy. Tada! Mamy 6 Bakuganów, 4 paczki. Tutaj mamy 3, a tutaj mamy już po jednym. Myślę, że zaczniemy od najmniejszego. Ogólnie to już kiedyś miałem Bakugany i naprawdę mi się podobały.
Parę lat temu, tak?
Tak, mamy, <laughs> tak.
Chyba w przedszkolu byłeś.
No i tutaj mamy też, w tym opakowaniu mamy też kartę, która nie jest zwykłą kartą. Jest na niej wszystkie informacje o tym Bakuganie. Ta-da-da-da, nawet 3 są.
Trzy karty.
Tutaj mamy takie do gry, bo są też specjalne zestawy, w których jest taka jakby paczka. I w niej otwieramy i możemy zagrać z przyjaciółmi właśnie.
I to jest magnetyczne, wiesz? To jest magnetyczne.
Tak?
Czuję, że jest ciężkie takie.
Mamy naszego Bakugana, nazywa się Trox. Tak wygląda jego kulka. Podoba mi się, jest taki zielony. Ja lubię zielony <laughs> kolor, szczerze.
Żeby aktywować Bakugana, jego supermoce, musimy chyba położyć...
Tak.
A!
O Jezu.
No i co, cały się... I się przyczepia jeszcze.
No tak.
Magnetycznie się przyczepia.
Więc jak go będziemy tak toczyli i on na to natrafi, to on się tak zatrzyma. A teraz z Troxa przechodzimy do Hydrosa. O, proszę bardzo. Wow.
A dlaczego ten ma tyle kart? Nie wiadomo, tak?
No.
I opisane jest dokładnie.
To jest pewnie jego jakaś historia. A nie, bo to są karty specjalne, że jakby jak atakujemy w grze, to możemy dodać jeszcze to i to nam daje plus 200, plus 200 do siły, czyli plus 200 do tego B.
Mhm. No bo tu mamy 400, tak tam było 200 w przypadku tego. I tutaj mamy jeszcze karty specjalne, tak?
Ta da da da, mamy. Ale on jest wielki, patrzcie.
No ten jest już mega duży.
No to jest pies taki groźny bardzo.
Mhm.
No, naprawdę super. Ten mi się bardzo podoba.
Złóżmy go, zobaczmy, jak się składa, jak się rozkłada. Kula piękna.
No. No super, ma takie jest właśnie ciemno-niebieska, jasno-niebieska. Jeszcze mamy tam trochę pomarańczu.
I tu jest chyba miejsce, gdzie się aktywuje Bakugana.
Tak.
Uwaga, ja sprawdzę to.
A!
Wow!
To jednak nie było tamto miejsce, ale mamy go.
A teraz przechodzimy do Howlkora. Mamy. Już tutaj wyjmujemy.
Mamy tak, tu mamy plus 200, tu minus 100. I to jest do gry, którą widać tutaj. I karta specjalna. Co trzy głowy to nie jedna.
Wow! No a to <laughs> trzy głowy.
Są trzy głowy rzeczywiście.
No.
Zobaczcie.
A tak wygląda złożony. No według mnie on najlepiej wygląda.
Jak na razie.
Jeszcze te głowy tak wystają.
Teraz
No to jest naprawdę super. Jezu. Ale się przestraszyłem.
do góry nogami jest teraz. No i jest, pięknie się rozkłada. Skrzydła, głowy,
No, taka Godzilla.
kończyny. Super. I ostatni zestaw, największy.
O, tutaj mamy te złożone nasze Bakugany.
Pamiętajcie, że tutaj jest numerek. I tam, gdzie jest ten numerek, o, i taka płaska powierzchnia, to jest miejsce, gdzie należy przyłożyć.
Go. No i patrzcie, dwie głowy ma.
Dwugłowy, tamten był trzygłowy, to jest dwugłowy. Ma ogon, ogon, no ale...
I w ogóle go tak się łatwo składa, że to jest hit po prostu.
No to składaj.
Dobra, proszę bardzo.
Super, następny poprosimy. Teraz jest złoty.
Dobra.
Pokaż złotego.
Taki piaskowy, piaskowo-złoty.
I srebrne elementy.
Mi się kojarzy z takim dinozaurem, tak.
I w ten sposób go kładziemy.
Tak, tak. Kobra!
Wąż. No i super, super.
No.
Fajnie, fajnie, fajnie. I też się prosto składa pewnie, prawda?
Sprawdzimy to. Tylko główkę. Łatwiutko.
I tu mamy kartę od kobry. Trzy karty. I teraz chyba ten.
Wow, wow.
Troszkę przerażający. On chyba jest najstraszniejszy.
No. <laughs>
Wiesz, nawet gdyby go gdzieś położyć na ziemi, no może nie w Polsce, ale w Australii na przykład, gdyby gdzieś tak był, w rogu mieszkania.
No tak, to... <laughs> No to...
Zobaczcie od góry. Taki ma odwłok duży, odwłok duży.
Tak wygląda złożony.
Tutaj ma fajny taki ten grzbiet. Mhm.
Rozkładamy. Wow.
Od razu automatycznie cały się rozkłada, jest gotowy.
Tak, do walki jest gotowy. Ale zobaczcie też, ile dostaliśmy kart w tym zestawie.
Tak, więcej niż z tymi trzema zestawami. Tu mamy więcej kart.
No. No, tutaj mamy jeszcze takie żywioły, które nam dodają trochę mocy do naszych postaci.
Ok, czas na pojedynek w takim razie.
3, 2, 1, 0, start! Wow! 3, 2, 1, start! 3, 2, 1, start! Według mnie oceny powinny być podzielone, dlatego że te są w ogóle ekstra, mega super, więc one będą 10 na 10, a nawet 11 na 10. No. A te są też super i one są 9 na 10, więc naprawdę jest super. I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.